No i wracamy do rozmowy z naszym gościem w studiu plenerowym w Sępólnie Krajeńskim. Przypominamy,
Na Placu Wolności jesteśmy, z nami włodarz gminy, burmistrz Waldemar Stupałkowski. No i byliśmy przy temacie remontów, rewitalizacji. Wiemy, że ten piękny plac będzie odświeżony, ale no sami Państwo też słyszycie, że jesteśmy przy bardzo ruchliwej trasie.
no właśnie, Plac Wolności, obok przebiega droga krajowa numer dwadzieścia pięć przez centrum Sępólna Krajeńskiego. Panie burmistrzu, wiem, że myśli się od wielu, wielu lat nad budową obwodnicy Sępólna.
Dokładnie tak. Sępólno Krajeńskie ma niestety taki układ komunikacyjny osiowy. Główna droga to jest droga numer dwadzieścia pięć i cokolwiek, jeżeli wydarzy się na tej drodze, to praktycznie jest problem z dotarciem z, na przykład z pomocą do, do poszkodowanych. Tutaj mieliśmy przy okazji nawałnicy, która była w roku dwa tysiące siedemnastym, właśnie taki problem, że służby, gdyby się wydarzyło coś na drodze dwadzieścia pięć, to zarówno ze szpitala powiatowego czy z Państwowej Straży Pożarnej nie mogłyby dojechać do poszkodowanych mieszkańców w części właśnie wschodniej naszej gminy. Dlatego też tak bardzo od praktycznie dwa tysiące drugiego roku zabiegamy o budowę.
Od, od osiemnastu lat?
Dokładnie od dwa tysiące drugiego roku zabiegamy już tak na poważnie o, o budowę obwodnicy.
To w czym, w czym problem, panie burmistrzu?
No, generalnie myślę, że zawsze pieniądze są problemem, natomiast dzisiaj możemy powiedzieć, że, że jesteśmy naprawdę daleko, jeżeli chodzi o budowę naszej obwodnicy, bo po pierwsze jest złożony wniosek już o wydanie decyzji środowiskowej na trasę tej obwodnicy, czyli jest wybrany wariant i wiadomo, jak będzie przebiegała ta obwodnica.
Czym, w pieniądzach? Czyli wiadomo, jak, jak już będzie przebiegać.
Po drugie, zadanie to jest wpisane w rozporządzeniu Rady Ministrów, jakie drogi i jakie obwodnice mają być wybudowane w Polsce do roku dwa tysiące dwudziestego piątego i tam wśród tych zadań jest właśnie zadanie budowy obwodnicy Sępólna Krajeńskiego, również z zabezpieczeniem finansowym. Co prawda nie do końca chyba
To najważniejsze jest.
Panie burmistrzu, ale to wszystko w czasie przyszłym.
jeszcze pełnym, ale jest.
Jak, no, jak długa jest droga do realizacji tego zamierzenia?
Więc teoretycznie wygląda to tak, że jeżeli w tym roku uzyska się decyzję środowiskową, to inwestor, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, będzie mogła rozpocząć proces realizacji tej inwestycji, tej inwestycji. On będzie mógł polegać na tym, że będzie można ogłosić przetarg na zaprojektowanie i wybudowanie tej obwodnicy, albo zamówić najpierw projekty techniczne, a potem ogłosić przetarg na jej realizację.
Czas realizacji, który jest przewidziany w planach, wynika, że w ciągu dwóch lat ona powinna być zrealizowana. Natomiast ostateczny termin, jaki jest zapisany, to jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty, więc wydaje się, że jesteśmy <laughs> jeszcze
Bliżej niż dalej w
Ale
w planach, to po pierwsze, i że jesteśmy bliżej niż dalej, jeżeli chodzi
sumie już w przeciągu tych lat.
no tak, bo
o jej realizację. Patrząc na perspektywę czasową dwa tysiące drugi rok, a dwa tysiące dwudziesty piąty.
Ale jak kiedyś były plany trzydziestoletnie, no to to tak dwudziestotrzyletni <laughs> plan by wyszedł.
tak, operę w Bydgoszczy budowano trzydzieści lat, no i stoi, ale stoi, jest pięknie.
No niestety, niestety tak długo.
Tak, panie burmistrzu, co? Chcielibyśmy wrócić do minionych dni, tak?
Dokładnie, do minionych dni, bo dni Sępólna Krajeńskiego zakończyły się praktycznie rzecz ujmując wczoraj uroczystą sesją.
Dokładnie, wczoraj dziesiątego sierpnia.
Uroczystą sesją była przyznana nagroda Świętego Wawrzyńca również podczas tej sesji. No jak w tym roku te dni Sępólna Krajeńskiego wypadły, bo na pewno były szczególne w dobie pandemii.
Szczególnie ze, szczególne ze względu właśnie na dobę pandemii i one wyglądały zupełnie inaczej. Dni Sępólna Krajeńskiego zawsze były oparte o imprezy masowe i koncert główny, który cieszył się zawsze dużym zainteresowaniem naszych mieszkańców i przyjezdnych. No w tym roku mieliśmy mieć zespół Kult, który na pewno ściągnąłby tu rzeszę fanów i sympatyków. Musieliśmy niestety ten główny koncert odwołać. Były co prawda pomniejsze koncerty i spotkania, natomiast nie, niestety nie, nie wyglądało to tak jak w, w poprzednich latach. Mamy nadzieję, że już w przyszłym roku Dni Sępólna Krajeńskiego będą mogły wrócić do swojej normalnej formy. Natomiast jak zawsze Dni Sępólna Krajeńskiego są podkreślone uroczystą sesją Rady Miejskiej. Zawsze ona przypada dziesiątego sierpnia, obojętnie czy jest to sobota czy niedziela. Radni się zbierają dziesiątego sierpnia na uroczystej sesji, wręczając właśnie nagrodę Świętego Wawrzyńca.
Świętego Wawrzyńca. No tak, bo święty Wawrzyniec, przypomnijmy, jest patronem Sępólna Krajeńskiego.
Patronem.
Dokładnie, Święty Wawrzyniec jest patronem naszej gminy, jest umieszczony na naszej fladze o barwach niebiesko-żółtych, jest też na naszej pieczęci gminnej, no i w herbie gminy Sępólno-Krajeńskiej również figuruje postać Świętego Wawrzyńca.
Panie burmistrzu, poprosimy jeszcze o jakąś zachętę dla turystów z regionu. Co warto odwiedzić w gminie Sępólno-Krajeńskie? No bo rozumiem, że to nie tylko kąpielisko i jezioro.
Nie tylko kąpielisko jezioro, warto do Sępólna Krajeńskiego przyjechać, zapoznać się na przykład z bazą sportowo-rekreacyjną, którą mamy, dobre boiska do piłki nożnej, korty tenisowe, hala widowiskowo-sportowa, gdzie można też w zamkniętym pomieszczeniu rozegrać różnego rodzaju gry, ale też warto przyjechać i przejechać się rowerem, na przykład trasą wokół Jeziora Sępoleńskiego, piętnaście kilometrów trasy. Mogę powiedzieć, że dosyć trudnej i wymagającej, ale każdy...
Burmistrz jeździ?
Ja miałem okazję przejechać tą trasą e, nie raz, e, więc wiem, że jest to trasa dla wymagających, ale bardzo przepiękna widokowo, ponieważ na całej trasie mamy sześć takich punktów widokowych, gdzie można z trasy zjechać nad Jezioro Sępoleńskie.
Miałem okazję. Nie raz.
Są urządzone miejsca postojowe, są pomosty wyprowadzone na Jezioro Sępoleńskie. Przepiękne miejsce na jeziorze Miska tak zwanym, malutkie, okrągłe jeziorko jak Miska, tam można naprawdę spokoju i ciszy też zobaczyć, jaka jest roślinność w tym miejscu, ale też przy okazji zobaczyć, jakie, jakie ptactwo tam się gnieździ.
Zaś, zasięgnęliśmy języka w punkcie informacji turystycznej. No i polecano nam plażę. Obok plaży można e, zrobić ognisko. Można podziwiać panoramę Sępólna Krajeńskiego i najbliższej okolicy z wieży widokowej. No i czynne jest pole biwakowe. Taką informację otrzymaliśmy.
Warto. Zgadza się, warto też odwiedzić to miejsce, pole biwakowe bardzo fajnie usytuowane z widokiem na Jezioro Sępoleńskie, na zachód, który jest przepiękny, bo zachodzi słońce właśnie na tle naszego Jeziora Sępoleńskiego, a na dole nad brzegiem jest tak, takie miejsce przygotowane, zwane przez nas ekobazą, czyli miejsce, gdzie można przy ognisku spędzić też miło, miło czas.
To co, zapraszamy do Sępólna Krajeńskiego, zachęceni tutaj.
Zapraszamy do Sępólna. Dziękujemy <laughs> za wizytę w naszym studiu plenerowym, że znalazł pan czas w tym zabieganym dniu. No i mamy nadzieję do zobaczenia.
Naszym gościem był Waldemar Stupałkowski, burmistrz Sępólna Krajeńskiego. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym plenerowym studiu.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia.